Błagam, działaj. <clears throat> Chyba działa. Jest po majstersku. No, halo, halo. Upadła mi kamera i no. <clears throat> Jest część mojego samochodu, to utrzymałem, bo no cóż, no znalazłem trochę więcej innych dziwnych rzeczy. To utrzymałem i teraz muszę to znaleźć. Sekundka. Chyba nauczyłem się na tej kamerze robić cięcia, czy nie wiem. Ale znajdę to. Kurde, błagam. Internet mi ścina. No, chyba. Boże, już chyba zaczynam nagrywać, tylko żeby mnie nie dopadło coś. Oby ktoś to oglądał. Tutaj kolejna rzecz, którą znalazłem. Takie coś. No i to mniej więcej ma... Ktoś, ten gość chyba tutaj majsterkował, a więc... No nie, jego przyjaciel tam jest. Muszę być szybki. Hej ty, nie! Dobra, chowam się przed nim. Tak. <clears throat> Pokażę wam, co tutaj zrobiłem sobie z tą częścią. O, czekaj. No, okej. Tutaj robię jakieś przesłuchania tych gości. Tutaj jest ten kabel, dlatego, bo dowiedziałem się, że to jest Auto TV, czyli że samo robi energię i mogę sobie naładować telefon. Ale wciąż nagrywam tą kamerą, bo telefon jest do zamawiania jedzenia. Tutaj sobie je jedzenie. Tutaj jest moje łóżko. <clears throat> Ta... Zadzwonię chyba po pomoc dzisiaj. Nagrywam, no, tak w ogóle nagrywam tylko w noc, dlatego, bo dzień jest bardzo straszny internet. Ale no, muszę być cicho, dlatego, bo ten gość pewnie mnie znowu szuka. A więc naładuję mój telefon, który go miałem w kieszeni. A i teraz idziemy sobie spać. No, widzimy się jutro.